Pokażę Wam, jak przygotowuję swój pierwszy oprysk ekologiczny w sezonie z wywaru z pokrzyw. Zobaczcie, ten wywar, on jeszcze nie jest w pełni gotowy, on jeszcze fermentuje. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest pianka, tak? Także, ale to nic nie stoi na przeszkodzie, aby to już, słuchajcie, użyć, tak? Co ja będę tym pryskał? Słuchajcie, masę rzeczy, praktycznie wszystko, co mam w ogrodzie. Zobaczcie, tutaj winorośle, tutaj śliwę, tak? Wiele drzewek, owocowych krzewów, praktycznie wszystko będę to pryskał. W tym materiale nie zobaczycie, jak ja to pryskam, ale pokażę Wam, jak przygotować, jak rozcieńczyć ten wywar, abyście mogli go użyć, słuchajcie, żeby nie przesadzić. Słuchajcie, obserwujcie do końca, bo naprawdę bardzo ważna informacja, jak to rozcieńczyć i tak dalej, jaka proporcja. Słuchajcie, to wszystko będzie w tym materiale, bardzo krótki, ale konkretny materiał, tak? Jeżeli chodzi o przygotowanie takiego wywaru z pokrzyw, trzeba nazbierać pokrzywy i tak dalej, to zobaczycie sobie w waszym prawym górnym rogu w odnośniku jak film, jak ja to wykonywałem, tam będzie też wszystko opisane, do czego to jest, jakie ma właściwości, jakie pozytywne aspekty. Słuchajcie, ja już się przygotowuję do pracy, także słuchajcie, miłego oglądania. Warto, słuchajcie, tę pracę wykonywać w rękawicach, ponieważ no niestety to tak troszeczkę niemiło pachnie. Słuchajcie, zaczynamy. Najpierw trzeba to wymieszać porządnie, tak? To się jeszcze, słuchajcie, tutaj pieni, tak? Bo nie jest on jeszcze w pełni, ta gnojówka nie jest w pełni jeszcze przygotowana. Słuchajcie, ona się jeszcze pieni. Ale nie szkodzi, słuchajcie, to nic nie przeszkadza. Słuchajcie, teraz jest taki sezon, gdzie zaczyna się mszyca pojawiać. Początek maja, słuchajcie, ona się będzie utrzymywać. Słuchajcie, bardzo ważne, bo ta mszyca nie będzie wam się tutaj tak bardzo intensywnie pokazywać, bo słuchajcie, no gdyby ja był mszycą i no nie chciałbym po prostu, tak żartobliwie teraz wam powiem, nie chciałbym być w miejscu, gdzie taka pokrzywa śmierdząca, tak, taka gnojówka będzie. Także słuchajcie, to tak oczywiście żartobliwie, ale naprawdę zapobiega to też przeciwko mszycy. Jeżeli już będziecie mieć mszycę, to ona się raczej nie wyniesie, ale można zapobiec poniekąd troszeczkę, nie? Mszyca też nie jest jakoś tam bardzo szkodliwa. Słuchajcie, dobra, mam takie sitko, zobaczcie. Te sitko po co jest rozwalone, a to nie ma znaczenia. Słuchajcie, ja tylko sobie troszeczkę przeczyszczę, żeby to przez sitko przepuścić z tego względu, żeby wam nie zatkało opryskiwacza, tak? Te dyszy w opryskiwaczu wam się zacisną i potem będziecie mieć problem. Słuchajcie, tak, o. I bierzemy taki kubeczek, niecały kubeczek. Ten kubeczek, zobaczcie, tu jest, o, takie, tak mniej więcej, czekajcie, żeby nie było. O, tutaj w tym kubeczku będzie z 200 ml mniej więcej. Ale że jest go połowę tego kubeczka. Jeszcze troszeczkę wlewamy to sobie. O, tyle, słuchajcie, wystarcza. Jak widzicie, jest to dosyć mocno skoncentrowane. I tutaj zalewamy to, słuchajcie, 8 litrów wody wlewamy, tak? Wlejemy te 8 litrów wody, żeby to rozcieńczyć odpowiednio.
Dobra. Tak, co mogę wam powiedzieć? Możecie, żeby zasilić troszeczkę wasze rośliny, możecie do tego dodać jeszcze na przykład pół łyżki stołowej, ale to maksymalnie, siarczanu magnezu. Magnez jest bardzo potrzebny, słuchajcie, wszystkim roślinom. Bardzo ciężko jest coś przemagnezować. Możecie dodać siarczanu magnezu, tak? O, dobra, wystarczy. Troszeczkę, nie dużo, słuchajcie. Ja nie dodaję, ale stosowałem to wcześniej i ma to swoje jakieś tam plusy, tak? Dobra. Słuchajcie, praktycznie gotowe. Wymieszać to troszeczkę fajnie, żeby się to porządnie zmieszało. I możemy powoli przygotowywać się, słuchajcie, do opryskiwania. Już wam nie będę pokazywał, jak ja to pryskam, ale słuchajcie, praktycznie wszystko będę pryskał. Będę pryskał winorośle, maliny, jeżyny, słuchajcie, nawet borówka amerykańska, tak? Tylko wszystko dolistnie. Borówki nie będę naważał, bo można też podlewać tym roztworem, tak? Ale ja wszystko dolistnie, żeby troszeczkę wzmocnić rośliny, żeby wzmocnić winorośle, tak? Żeby je jakby zabezpieczyć. To też, słuchajcie, na choroby grzybowe. Teraz mączniak atakuje, prawdziwy. To też, słuchajcie, to nie jest jakby przeciwko mączniakowi, ale troszeczkę wam zabezpieczy i on nie będzie taki agresywny, ten mączniak, tak? Słuchajcie, to jest alternatywa dla takich typowo chemicznych środków. Słuchajcie, ogólnie wspomożecie swoje rośliny, praktycznie wszystkie, tak? Wszystko możecie, tylko nie możecie robić dużego roztworu. Słuchajcie, to tyle w tym materiale. Ja już kończę. Słuchajcie, polecam wam zobaczyć, oglądać moje kolejne materiały. Tam też pokażę mniej więcej, jak ja to pryskam. Słuchajcie, mam nadzieję, że mi się to uda nagrać w jakiś sposób. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.